Siemano widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali w One More Night. Nie wiem, na czym ta gra polega, ale chyba jest ona... Znaczy jest ona podobna do FNAFa. Boże. Niech mi się tutaj wszystko załaduje. Nie. Nie wiem, co to było. Aha. Dobra. Co my tutaj mamy? Co tutaj jest? Co to jest? Tu jest jakiś przycisk, a coś tam jak wejdę. O! Okej, tego się nie spodziewałem. Dobra, to może po prostu pójdziemy tutaj. Ale fajne. O! Dobra. O, tutaj możemy grać? Jest. Za głośno. Dajesz! Ćwiczymy. Dobra, nie chcę. Chcemy sprawdzić inne rzeczy. O, tu można się nawet na rękę siłować. Jak to działa? Aha, super. No! Nie no, nie da się tego dobrze zrobić. Jeszcze raz. No, no to jest bez sensu! Nie gram w to. Tutaj chyba jest przyciąganie liny. Tutaj się siła... Nie gadajcie, że dziewczyna grała. Dobra, o! O, ktoś idzie, przyszedł tam do mnie, to ja sobie tutaj też. No nie! Jaki babcia! Aha, można. Tak grać. Dobra, bo. A jak to się gra? O, wygraliśmy. To jeszcze. Bum! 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 O! Bum! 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 No. Co jest? Nie umiem tego dobrze kliknąć. No, kliknij dobrze. Jest, wygraliśmy. Dobra, nie chcę już to grać. Dobra, idziemy grać w grę, a nie. O, tutaj jeszcze jest Albara. Mogę tu dostać? Bloxy Cole? Mam Bloxy Cole, mogę się napić. Pyszne. Dobra, gdzie jest na jeden? Tu jest, dobra. Idę z moją Bloxy Colą.
No to. O, dobra. Niech się załaduje. <coughs> O, pod Z mogę się dowiedzieć. Bo tutaj jest napisane, że jak chcę się dowiedzieć czegoś, żeby kliknąć Z. Niech mi się na razie coś. Znaczy, na razie. Niech mi się po prostu załaduje, bo ja na razie nie wiem, co to są za postacie. Figure will make its way towards the office, killing anyone inside when it gets there. Use the audio lures to play sounds around the building, luring it away from you. It must be next to the room. You use the audio lure. Aha. Czyli to, co ty robisz? He starts, no! He starts on the stage and moves toward the right hall. If you look at him, it will push him back, but once he reaches the right hall, he won't leave. So, he starts on the stage and moves toward the right hall. If you look at him, it will push him back, but once he reaches the right hall, he. No to czy ja to. A ty? He will appear at the window. Watch where the arrow points to see where he'll go. Close the correct door before he gets inside. Czyli on. Dobra. Dobra, może być, jak on jeszcze zadziała? Nie, o nie, to matematyka będzie. No, aha, czyli będę musiał na niego patrzeć. A ty jak działasz? Dobra, czyli będę musiał założyć maskę. Tu jest nawet AI level. Uuu. Dobra, to idziemy grać. 11 AM, znaczy 12 AM. Dobra. Kamery. To muszę się na nooba patrzeć. Oni już gdzieś poszli na pewno. Ja już nie pamiętam, jakie są animatroniki. Czyli tak, jest na pewno noob. I dalej nie pamiętam kto. O! Co się dzieje? Już się wystraszyłem, nie, no nie wierzę. O! O! Nie wiem. Mogę już otworzyć? O nie. Ja muszę. Noob! Noob! Dobra. Muszę patrzeć na nooba. Co się dzieje znowu?
Ten to chyba nic na razie nie ma. Znowu. Dobra. Teraz na nuba trzeba popatrzeć. O, już! Wow, ale to było szybkie. Rush! O nie. A co to robię? O, no dobra, no to nie będzie to. To są nawet modyfikatory z Doorsów. Dobra, troszeczkę się stresuję, bo nie ma muzyczki, a muzyczka była bardzo fajna. Noob zawsze jest tutaj. Tutaj mogę sobie chyba naładować baterię. Tu nikogo nie ma. Ej, podoba mi się ta gra. Może jeszcze później zagram z kimś w to. Biegnij! Dobra. Tu nikt nie chodzi chyba na razie. Noob, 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 noob. O nie, Rush, fuck, fuck, gdzie ty lecisz? Boże, to jest taki stres. Bo ja jednocześnie muszę... Boże, jeszcze golden... Znaczy golden. Noob! No nie popatrzeć na nooba. Noob zaraz przyjdzie. O fuck. Gdzie leci? Boże! O nie! Dobra. Bo noob zaraz przyjdzie, ja pierdzielę. Jezu, jak się z tego wychodzi? To jest stresujące, ja tu muszę grać sam. Gdzie jest noob? Bo on zaraz przyjdzie. Dobra. O matko, w końcu! To było stresujące. W ogóle mam 3 życia. O nie, tylko nie Balloon Boy. No, almost to left vent when he reached the office, you see how your. Aha. Aha, no to on jest łatwy. Power saving! Nie mogę tego kupić. Ale to mogę kupić. Dobra. Coś jeszcze? No to się... Dobra. Co ja tak... Czy ja mam jakieś tutaj coś w ekwipunku? Nie, nie. W ogóle muszę to zamknąć, bo mi to przeszkadza tylko. Jak to się wyłącza? Aha. Dobra. Trochę się stresuję.
Tak samo jak wcześniej, dobra. Noob, jesteś tutaj. O, tu jest Balloon Boy. Dobra, to mi automatycznie, jak ja tam pojadę, to mi się to włączy. Czyli muszę na niego świecić. Jak dobrze zrozumiałem. Muszę obserwować drzwi. No. O nie, już idzie. Gdzie? Dobra, idę po nooba. O nie! Odejdź! Jeszcze raz. Otworzyć. Noob, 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 noob. Hej! O matko. Gdzie? Dobra. Raz. Opa. Znaczy nie. Ten noob jest strasznie ciężki. Dobra. No, wyjdźmy sobie. Dobra. Jezu, jakie to jest stresujące. No, co to jest? To mi się. He rests in the storage room. He will go in front of the window to give his cleaning inside the office connection to be this. Aha. Fever is a type of virus and it has infected like to click to pop up the object electric. No nie, no nie, dobra, to wezmę ciebie. Nie! Klaustrofobia? Nie idę rezygnować. Dobra, nie, dobra, nie będzie to. Ile wy macie IQ? Oni mają 16 IQ, a Balloon Boy ma 6. Dobra, no. Muszę na ciebie patrzeć. Na razie się nic nie dzieje. To są chyba te takie ten. To w ogóle Robuxy są, dobra. Patrzmy na Nuba. Gdzie? Dobra, tu lecisz. Idzie już do mnie balon. O matko. Za dużo!
Dobra. Jak to się otwiera? To się tak otwiera. Jezu, ja tu mam za dużo na głowie. Jeszcze... Jezu! Nie wiem, co się dzieje! No nie, no to jest... To jest za trudne. Nie wiem. Close to not climb. Dobra. <clears throat> Jeszcze raz. Może tym razem... Ketchup. Ten noob też jest ciężki, bo ja nie mogę tak sobie cały czas na niego patrzeć. I on cały czas gdzieś się przemieszcza. Czy to już będzie ta noc, w której nie będę w stanie jej przejść? Zaczynamy od Rusha. O matko. Dobra, to są zamknięte drzwi. A! Dobra, czyli to są drzwi zamknięte. Dlaczego ja muszę ich w tym samym czasie mieć? Jest no. O matko. Ile to się nagrywa? Już 14 minut, matko boska. To było takie ciężkie. He starts in the dining room and moves toward either the vent. Stare at him when he's inside the vent. Camera to make him leave. Ach. No dobra. Tak, to muszę kupić, żeby mieć jeszcze jedno życie. Nie wiem, co robi Bloxy Cola, ale i tak mnie na nią nie stać. Noc piąta. Jezufi. Czyli teraz tak, kamery.
Gdzie? Gdzie? Dobra, tu. Za dużo mnie ich atakuje. Co to? O matko. Nie zdążę zamknąć. Nie zdążę. Gdzie ty lecisz? Jezu. Ej, gdzie ten Zufi? No pa. No patrzcie na Nuba. Nie mogę patrzeć na Nuba, bo leci do mnie Rush. I jest też kolega, który czyści mi okno. To może ten, dobra, tu już tu jesteś. Jezu, odejdź! Dobra, ja na razie dosyć. Następnym razem może... O, to już koniec chyba. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Ja na razie kończę ten filmik, bo ja już mam naprawdę dosyć już tego. I mam nadzieję, że wam się taki krótki, krótki odcinek podobał. I może nagram to jeszcze z kimś innym, ale nie wiadomo. Więc jeżeli wam się filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!